Jezus Maria, ten jest wyjątkowo ciężki. jedenaście kilogramów. Dzień dobry. A więc co, robimy unboxing? Dzisiaj mamy takiego kolegę. Cena zakupu bodajże tysiąc sto złotych. Cashback osiem procent, czyli powiedzmy tam z osiemdziesiąt złotych wróci dziewięćdziesiąt. Czyli znowu zmieściliśmy się w kwocie tysiąc złotych za niego. E, czas dostawy był okropnie długi akurat, bo kupiłem go dwunastego, a jest, jest drugi luty, także okropnie długi. Nie było podatku żadnego, nie było nic więcej. Zobaczmy, co mamy. Co to za kolega? Instrukcja obsługi. Przewodzik nasz do dataloggera. Datalogger. Yy, dziwne, bo chyba bez dataloggera kupiłem, nie wiem. Nie, nie, nie patrzyłem akurat, czy jest datalogger. Za tysiaka, no to fajnie, że jest. Fajnie, że jest datalogger. Teraz musimy go rozpakować. No i co? Ładny. Ok, zerknijmy sobie na jego wymiary. czterdzieści dwa na dwadzieścia dziewięć na, na jedenaście. A jego waga to osiem osiemdziesiąt. Na opakowaniu pisze dziesięć pięćdziesiąt. Co mamy od spodu? A C in, czyli wejście napięcia, wyjście napięcia, wejście do paneli, komunikacja tutaj R S dwa trzy dwa, R S cztery osiem pięć. Tutaj mamy włącznik, wyłącznik i nasze wejście baterii. Lewa strona, mamy tabliczkę od sześćdziesięciu do pięciuset woltów, jak widzisz, działa. sto dwadzieścia amperów to jest jego maksymalny ten, sześć tysięcy pięćset watów wydajność. Hmm, osiemdziesiąt amperów jesteśmy w stanie maksymalnie ładować z sieci. Tak? Tutaj mamy model. Ok, w modelu już jest napis Wi-Fi, dlatego mam dataloggera w zestawie.
Gwarancja jedenasty, dwudziesty, dwudziesty trzeci. Ja go kupiłem drugiego stycznia. Także dwa i pół miesiąca gwarancji, czy tam dwa miesiące gwarancji poszło w momencie wypakowania. <laughs> Ale tutaj mamy filtry, jak widzisz, są wkręcone, nie jestem w stanie sam ich wykręcić, muszę śrubokrętem wyjąć. Filtr jeden, filtr drugi i nic więcej, nic więcej tu nie ma. Tu już klapka sama wyskakuje. Pokaż, kotku, co masz w środku. Uuu, tu za wiele nie zobaczymy. Zobacz, jak zabudowane. Zobacz, jak pochowane wszystko. Komunikacja R S cztery osiem pięć, R S dwa trzy dwa. Dwa porty komunikacji, czyli tutaj podpinamy na przykład baterię, nasz magazyn energii, a tutaj podpinamy nasz datalogger lub podłączamy drugi falownik i równolegle pracują. Czy jakość przewodów ocenimy? Nie ocenimy jakkolwiek, bo wszystko jest zabudowane. Tu tylko widzę, że wszystko z płyty wychodzi, że nie ma przewodów przychodzących. Tylko jest wszystko w płytę. Bezpośrednio się wpinasz już tutaj ty. I zasilaniem paneli tak samo. Widzisz, nie ma, nie ma w ogóle przewodów, tak jak w innych modelach. W jednym mi nie pasowało, że cienkie przewody przychodziły z ładowarki, a tutaj już, już nie ma tego, jest bezpośrednio w płytę, więc ścieżki i tyle na płycie. Na węch mogę Ci powiedzieć, że nie czuję lakieru. O ile w innych czułem lakier, czyli płyta po prostu była pomalowana, zabezpieczona przed wilgocią, tutaj nie czuję lakieru. Prawdopodobnie nie jest pomalowana, zabezpieczona przed wilgocią niczym. No i co? I tak to wygląda. Co, musimy go teraz uruchomić. A więc sprawdzimy teraz komunikację. Mamy nasze Raspberry. Jest uruchomione, pracuje jak widzisz z baterii. Mamy nasz adapter U S B R S dwa trzy dwa czy tam R S cztery osiem pięć. To jest takiej firmy. Taki uniwersalny, bardzo dobry. Mamy przewodzik, który dał nam sprzedawca do dataloggera. Używam tego przewodu, ponieważ piny bardzo często róż-, różnią się w tych falownikach, więc używam oryginalnego przewodu, który dał producent, bo tutaj piny mogą być w takim ustawieniu. Może Ci się to przydać. Czerwony jest pierwszy, drugi jest zaraz za nim, jako drugi, biały znaczy. Miejsce wolne i czarny, trzy miejsca wolne i ostatni zielony. Czyli chyba standardowy pinout, wiesz? Z tego co kojarzę, to standardowy, ale wpinam naszą komunikację do R S dwa trzy dwa.
I idziemy na komputer. No i dobra, jesteśmy w Solar Assistancie, wybieramy sobie nasz model. E, powiedzmy, że to będzie Summary. Nasz U S B, konwerter jest podłączony. Save, Connect. Wykrył inwerter. Teraz czekamy, niech pobierze dane z niego, niech się zorientuje, co to jest. I jest połączony. Ok, wchodzimy w ustawienia. Ojojoj, ojojoj, zobacz, jak malutko informacji mamy o nim. Zobacz, jak malutko. Charger priority, bla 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 bla, buzzer. Hmm. Mogę ci przełączyć, yy, przetłumacz na polski, jeżeli cię tak interesuje. Ja wrócę do oryginalnego języka angielskiego. Teraz co mamy? Ustawienia baterii. Możemy sobie zmienić napięcia, jakich, w jakich pracujemy. Tutaj priorytet ładowania. Utility first, czyli najpierw sieć ładuje magazyn. Najpierw panele ładują magazyn, potem sieć. Panele i sieć równolegle, tylko panele. Ja sobie od razu dam tylko panele, żeby nie ładował mi sam z sieci, jeśli podłączę mu prąd zewnętrzny z gniazdka. Tutaj mamy dodatkowe ustawienia buzzer. Co ma dźwiękiem, powiedzmy, robić, piszczeć, powiadamiać. Tylko błędy, błędy oraz ostrzeżenia. Błędy, ostrzeżenia oraz jakieś dodatkowe problemy, powiedzmy, input source. Dobra, damy wyłącz, nie chcę w ogóle buzzera. Podświetlanie ekranu, always on. Czasowo wyłączony, tam po piętnastu sekundach, bo bodajże domyślnie jest L C D reset, czyli automatyczny powrót do głównego menu. Po tam dziesięciu sekundach nie klikania guzika zostawimy włączony. Over temp, przy przegrzaniu restart, oczywiście niech się restartuje w razie czego. Power saving to z oszczędzanie energii, czyli wyłączanie przetwornicy dwieście dwadzieścia wyłączone, zostawiamy. Tutaj natomiast mamy jakieś nowe opcje. Włączanie lokalne lub zdalne. Mam wybrane teraz, mogę dać tylko lokalne, czyli tylko ja uruchamiam, powiedzmy, guzikiem, albo zdalnie mogę uruchamiać falownik. E, włącznik zdalny, wyłączony. No to bez sensu, nie? To po co ta opcja tu jest zaznaczona, że oba, skoro tu już jest wyłączona ta opcja?
Eee, output, czyli wyjście. Teraz on solo chodzi, więc single machine output. Ale jeżeli kupisz dwa, trzy takie, to możesz sobie zrobić siłę, czyli trzy spinasz z sobą tę komunikacją i tutaj wtedy masz właśnie do wyboru. Pierwsza faza będzie pierwszy falownik, druga drugi, trzecia trzeci, tak? Lub możesz zrobić dwa falowniki razem. Jeśli masz tam sześć kilowatów, no to dwa razem spinasz ze sobą i one wtedy dają ci dwanaście kilowatów. A C input voltage range wide albo narrow. A C input range. Zakres. W wszystkich innych falownikach miałeś, wiesz, tam od powiedzmy stu dwudziestu woltów do dwustu, od tam stu dziewięćdziesięciu do dwustu czterdziestu, tą akceptację jego skoków prądu, czy on jest zasilany z agregatu, czy z czego. Tutaj nie ma tego, jak widzisz, tylko są dwie opcje. Output source, czyli wyjście napięcia, priorytety. Najpierw sieć zewnętrzna lub najpierw panele, lub najpierw panele, później bateria, a jak już zabraknie, to na końcu sieć, lub najpierw panele, sieć, jak zabraknie prądu z sieci, to dopiero przeskoczy sam na baterię. Sub to jest chyba najczęściej używana opcja przez ludzi. Ja natomiast używam S B U, czyli najpierw całą energię, jaka idzie z paneli, on zużywa na, na powiedzmy dom. Jeśli brakuje z paneli, dobiera sobie z baterii i dalej to idzie. Jeśli rozładuje baterię do zera, powiedzmy, czy do jakiegoś tam mojego poziomu, to dopiero wtedy używa y, sieci zewnętrznej, czyli licznik, czyli Tauron jest ostatni na liście w tym, w tym przypadku, tak? Overload bypass. W przypadku przeładowania, przeciążenia falownika, tak, ma robić bypass, w razie czego ma po prostu przeskoczyć na, na, na licznik, na sieć, tak? I overload w przypadku przeładowania, czy ma dozwolony restart? Tak. Ale jedno z drugim się kłóci tak naprawdę, nie? Bo tu pozwalasz mu na bypass, a tu pozwalasz mu na restart. No dobra, dobra, nie, nie ten, ale malutko, malutko, malutko ustawień, skromnie. Może to być wina też, yy, wiesz co, to też może być wina aplikacji mojej, że ona tak jeszcze nie wspiera do końca tego falownika, ten Solar Assistant, i mam tylko te podstawowe, najważniejsze rzeczy, czyli ustawienie priorytetu wyjścia na baterię, ustawienie priorytetu ładowania magazynu i oczywiście nasze wartości, ale nawet zobacz, nawet tutaj nie mam do wyboru y, typu baterii, jaką mam. Pewnie w menu w nim będzie do ustawienia, natomiast tutaj ja nie mogę sobie wybrać, czy mam LiFePO cztery, czy mam Lionka, czy jaką baterię. Czy ja zazwyczaj daję user i tyle i tam sobie wpisuję swoje tu wartości, natomiast tutaj nie mamy tego do wyboru.
Możemy sobie na przykład inny falownik, zobacz, na przykład Sungrow. To nie, bo to jest jakiś online. My wybraliśmy Sum, Summary i zadziałał. Na przykład Megarevo U S B Safe Connect. O, wykrył też. Wykrył coś na tym ustawienia. I teraz mamy jako Megarevo, nie mamy numeru seryjnego, nie mamy nic. Ale mamy, widzisz, inne opcje od razu. Widzisz, backup enable, export to grid, wyłączone, włączone, aha. P V power procent. Widzisz, tak nie do końca ta moja aplikacja też ten Solar Assistant. O, tutaj sugeruje się tym, że nie ma numeru seryjnego, więc jakieś tam ustawienia całkiem może mieć złe, ale tu masz ustawienia sieci na przykład. Aha, nie mogę tego edytować, tylko mogę sobie zobaczyć. Tu mogę sobie zmienić napięcie ręcznie. Dobra, anulujemy. Ok, tak sobie w standby'u pracuje, uruchomiona przetwornica dwieście dwadzieścia woltów. Tu mamy wyjście naszego przedłużacza, do którego podłączyłem urządzenia, czyli tu mamy dwieście dwadzieścia, nasza komunikacja z Raspberry oraz moje zasilanie z magazynu. Tak na klemy spiąłem po prostu przewody. Mam nadzieję, że się nic złego nie stanie. Do testu na, na kilka minut to tutaj jest przewód z solarów, także muszę się jemu przyglądać. Za chwilę będzie gorący na pewno. Ale aktualny pobór zero. Uruchamiamy pierwszy strzał poboru. tysiąc trzysta. Trzeba mu jeszcze dołożyć. O, idzie. tysiąc pięćset. dwa i pół. Około sześćdziesięciu decybeli mamy. Dobra, teraz mamy jeden przecinek trzy kilowata. trzy i pół.
No, trzy i pół już robi. Dołóżmy mu jeszcze. cztery i pół. No, coś spadło. trzy i pół znowu. Któreś urządzenie mi się wyłączyło. cztery dwieście. No, jeden mój ten grzejniczek, taki piekarnik, czy co to jest, włącza i wyłącza i nie jestem w stanie utrzymać stabilnie tego poboru. Znowu mamy cztery dwieście, cztery pięćset, cztery i pół cały czas. To jest maks, nie mam, nie mam co więcej włączyć już. O, pięć i pół. Cały czas mamy trzy i pół kilowata pobór. No, jak widać, mój przewód nie wytrzymuje <laughs> tego. Ale sam falownik zimniutki. cztery i pół kilowata teraz. Kurczę, no znowu trzy i pół. No coś mi pobiera. Coś mi się wyłącza, nie, nie jestem w stanie utrzymać więcej niż, nie wiem, tylko chwilę cztery i pół, pięć kilowatów. A tu jest bezpiecznie, tu wszystko widzę ładnie. Jak najbardziej wyrabia.
O, no i pięknie. pięć i pół i wyłączyło jakieś urządzenie. Ale radzi sobie super. pięć i pół powiedzmy wyciągliśmy z, z samej baterii. I ładnie, zimniutki falownik jako falownik, bardzo dobrze. Okej, no i tyle. Dzisiaj już się nie będę nad tym falownikiem znęcał. <laughs> Starczy mu. Bardziej się bałem o te przewody, ponieważ tak jak mówię, one są tylko zaciśnięte tymi żabkami. Także bardziej się bałem, że tu coś się będzie działo przy tym poporze tych czterech, pięciu, sześciu kilowatów. No niestety więcej nie osiągnąłem w porywach te pięć i pół. Mój toster i coś tam jeszcze, czajnik, no więcej nie chcą pobrać, jakieś grzejniki tam pozapinałem co miałem mocniejszego. Ale jeśli chodzi o sam falownik, bardzo ładnie sobie poradził z tym. Widziałeś na termowizji, był zimny, nic się złego nie działo. Było głośno, w porządku, no po to są te wentylatory. Przy takim poborze już mają co chłodzić. Yy, osiem punktów mu daję śmiało na dziesięć. Fajnie, sprawia wrażenie dobrego, nie jakieś tandetne badziewie. Sprawia wrażenie fajnego. Na dłuższą metę, no nie wiem jak się będzie zachowywał. Natomiast na takie nasze testy, które żeśmy dzisiaj zrobili, jak najbardziej ok. Na razie mojego niebieskiego, mojego białego nie zamieniam. Nie zamieniam tego gościa, on sobie dalej będzie wisieć, pracować u mnie. Nie chcę mi się tego przekładać. Jak trafi mi się jakiś fajniejszy, to przełożę. Tak, ten poprzedni, ten P O W M R, pomarańczowo-czarny. Jeśli z tamtym miałbym komunikację, bez zastanowienia, od razu zamianka, tamten by został u mnie. Natomiast ten nie, idzie dalej, idzie do sprzedania na O L X-a. A ja czekam na następny falowniczek, aż mi przyjdzie. Jeszcze dwie sztuki mają przyjść. Miały przyjść w tym tygodniu, także co? Trzeba siedzieć i czekać dalej. Dzisiaj na tyle. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało. Oczywiście zostaw łapkę. Zostaw łapkę do góry. Dzięki. <laughs> Na razie.